Cześć, witam w KPricer, prostej, intuicyjnej aplikacji do matematyki handlowej, marża narzut i kalkulacji ofert. W tym filmie pokażę Ci, jak korzystać z kalkulatora GROSZÓWKA. W największym skrócie pozwala on obliczyć korzyści z promocji groszówkowej, czyli takiej, w której kupujesz określoną ilość sztuk i dodatkowo dostajesz dodatkową ilość produktu w cenie za jeden grosz. Masz możliwość przeliczenia korzyści każdego scenariusza takiej promocji, zarówno tego, w którym produkt za jeden grosz jest tym samym, który klient kupuje w pakiecie, jak również takiego, w którym za jeden grosz dokładasz zupełnie inny produkt. Dodatkowo na produkt płatny możesz udzielić rabatu front, czyli takiego rabatu na fakturze. KPricer obliczy średnią cenę zakupu oraz wszystkie zyski procentowe i wartościowe na sztuce i na całym zamówieniu. Kalkulację jednym kliknięciem możesz zapisać w formacie P D F, który automatycznie zostanie wysłany na Twój adres mailowy. Jak działa kalkulator? Wchodzimy do kalkulatora GROSZÓWKA. Już na wstępie wybieramy tą opcję kalkulacji, którą chcemy wypełnić. Mamy możliwość kalkulacji, w której produkt dokładany za jeden grosz jest tym samym, który będzie w ofercie. Wówczas wypełniamy mniej pól. Jak również w sytuacji, w której ten produkt, który dokładamy, jest produktem innym, wówczas do wypełnienia mamy nieco więcej pól, łącznie z różnicą V A T. Dlatego, że produkt, który klient kupuje w pakiecie, być może ma V A T osiem procent, a ten, który dokładasz, ma dwadzieścia trzy procent albo inny. Czyli również możesz zróżnicować te produkty ze względu na poziom V A T. Najpierw zacznijmy od kalkulacji, w której mamy produkt ten sam, co płatny. Wybieramy dowolny podatek V A T, niech to będzie dwadzieścia trzy procent, niech to będzie klient sklep, niech to będzie produkt szampon do włosów. Włosów. No i teraz co dalej? Ile klient kupuje w pakiecie takich szamponów? Powiedzmy, że ich kupuje dwadzieścia. Cena cennikowa takiego szamponu niech będzie jedenaście trzydzieści dwa. Udzielamy temu klientowi rabatu pięcioprocentowego. Możemy, a nie musimy. Ja akurat udzielę tego rabatu, żebyś mógł zobaczyć, w jaki sposób te wszystkie dane się prezentują. Niech będzie tak, że produkt na półce kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć u klienta i dodatkowo w ramach pakietu możemy mu dołożyć trzy sztuki tego samego szamponu gratis. Wypełniliśmy wszystkie pola, klikamy zapisz i w tym momencie mamy już całą kalkulację oferty. Tutaj widzimy wszystkie dane, produkt ma dwadzieścia trzy procent V A T, jaka jest cena cennikowa i cena detaliczna. Tutaj widzimy całą szczegółową informację, którą oczywiście możemy sobie powiększyć. I widzimy, jakie są produkty. Płatny to szampon do włosów, za grosz oczywiście też, taki sam procent V A T. Klient będzie sprzedawał za tą samą cenę. No i widzimy, ile sztuk. Udzieliliśmy rabatu frontowego, gdybyśmy go nie udzielili, to oczywiście tutaj by była pozycja zero. Widzimy cenę cennikową, cenę po rabacie, cenę zakupu dziesięć siedemdziesiąt pięć. Oczywiście produkt za jeden grosz jest liczony w cenie jeden grosz. Tutaj widzimy, jakie są zyski na poszczególnych sztukach i jaki jest zysk z całego, z każdej tej pozycji, czyli w przypadku dwudziestu produktów płatnych, jak i tych trzech, które są kupione za jeden grosz. Jeżeli chcemy spojrzeć na finalne wszystkie obliczenia korzyści, no to widzimy je tutaj pod kalkulacją. Klient kupuje sumarycznie dwadzieścia trzy sztuki. Suma wartość zamówienia to dwieście piętnaście złotych i trzy grosze netto. Średni zysk na sztuce to sześć dziewięćdziesiąt. Mamy średnią cenę zakupu netto, średnią marżę procentową, średni narzut i zysk na całym zamówieniu. Przypominam, bo to lubię robić, średnia marża, czyli marża stosunek zysku do ceny sprzedaży, narzut to stosunek zysku do ceny zakupu. Innymi słowy, masz całą kalkulację dla takiej oto promocji. Oczywiście, jeżeli pomyliłeś podatek V A T, możesz go tutaj edytować, zmienić w każdej chwili. Ja akurat nie będę go zmieniał. Możemy wygenerować P D F w momencie, w którym klikam generuj P D F i potwierdzam generuj P D F. W tym momencie kalkulacja została wysłana na mój adres mailowy, czyli tam, gdzie ten adres mailowy, który podałem, rejestrując się w aplikacji. Mogę oczywiście też edytować, bo jeżeli w toku rozmowy z klientem uznam, że nie dostanie trzech sztuk, tylko na przykład cztery, to w każdej chwili mogę je zmienić i zapisać tą kalkulację jeszcze raz i automatycznie KPricer obliczy. Mogę też oczywiście zmienić ceny detaliczne i wszystkie inne parametry oferty. Jeżeli będę chciał taką ofertę stworzyć dla innego klienta, to mogę utworzyć kopię. Tworzę kopię, wpisuję sklep numer dwa. Być może parametry oferty są takie same, mogę je oczywiście zmienić. Być może ten klient będzie kupował czterdzieści razy dwa i będzie dla, te, dla niego nie cztery, a osiem sztuk. Zapisuję i już mam drugą ofertę przygotowaną dla drugiego klienta według tych ilości, które wprowadziłem. Parametrów rabatowych ani cen nie zmieniałem, no bo założyłem, że są takie same. Oczywiście też to mogę zrobić. Na pasku, na pasku zadań, który ja widzę po lewej stronie, ty na telefonie albo na tablecie możesz mieć ten pasek zadań na dole. Widzisz już zarówno tą pierwszą ofertę, którą stworzyliśmy, jak i tą drugą dla sklepu, który kupuje akurat większą ilość. Oczywiście każdą z tych ofert znowu mogę kopiować albo edytować w dowolny sposób. Zajmijmy się teraz drugą wersją oferty. Wracamy do kalkulatorów. Kalkulator groszówka płatny, ale produktem, który dokładamy za jeden grosz, będzie inny niż ten, który jest płatny. No więc polećmy sobie tak, inny niż płatny, niech nadal to będzie dwadzieścia trzy procent, niech będzie to sklep, niech będzie produktem płatnym szampon do włosów. Ilość tego szamponu, a zostawmy dwadzieścia, tak jak w poprzedniej kalkulacji. Cena cennikowa netto jedenaście pięćdziesiąt sześć, nie pamiętam, czy była wcześniej taka sama, nie ma to znaczenia. Na produkt płatny tym razem nie damy rabatu. Cena detaliczna niech będzie znowu dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale produktem, który dokładamy gratis, jest inny. Załóżmy, że będzie to odżywka do włosów. I niech ta odżywka do włosów będzie po prostu mniejsza. Powiedzmy, że szampon mieliśmy, niech już to tu będzie precyzyjne, szampon dwieście mililitrów, a odżywka do włosów będzie w opakowaniu jakimś takim mniejszym pięćdziesiąt mililitrów. Po to, żebyśmy sobie tutaj zróżnicowali cenę. Odżywka do włosów też jest na e, poziomie dwudziestu trzech procent V A T. E, ilość takich odżywek, którą dokładamy, niech będzie dziesięć, ale cena detaliczna takiej odżywki w małym opakowaniu, którą klient sprzedaje, niech będzie na przykład osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy wszystkie parametry tej promocji wprowadzone, wciskamy zapisz i podobnie jak wcześniej dokładne wszystkie wyliczenia widzimy. Tutaj widzisz V A T, produkt płatny jedenaście pięćdziesiąt sześć, produkt, cena cennikowa produktu płatnego, cena detaliczna taka. Tutaj mamy wszystkie szczegóły. Daliśmy szampon do włosów w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć będzie detaliczna, jedenaście pięćdziesiąt sześć netto, wszystkie tutaj te elementy, o których już omówiłem. Groszówka, dodatkowo zupełnie inny produkt, ale z takim samym podatkiem V A T w innej cenie. Jeżeli sobie wrócimy tutaj, szówka, widzimy podobnie jak wcześniej całe wyliczenie dla tej promocji. Tak jak powiedziałem, tutaj dowolnie możemy edytować. Być może będzie tak, że produkt, który dokładasz, nie będzie to odżywka, ale cokolwiek innego, jest z innym podatkiem, z innym podatkiem V A T, to również możemy to zmienić tutaj pod klawiszem V A T. Oczywiście na etapie wprowadzania już ten V A T rozróżniamy, ale jeżeli by się tak zdarzyło, że pomyliliśmy, to nie musimy edytować całej oferty, wpisywać na nowo, tylko możemy poprawić zarówno ten V A T, który był na produkcie głównym, tym płatnym, jak i za jeden grosz i możemy sobie to dowolnie zmienić i skorygować. Oczywiście podobnie jak wcześniej, zarówno tu, również tutaj mamy możliwość generowania P D F, jak i tworzenia kopii dla kolejnego klienta na tych samych lub na innych parametrach. To wszystko, to wszystko w tym kalkulatorze. Dziękuję za uwagę i zapraszam do pozostałych kalkulatorów, do pozostałych filmów opisujących pozostałe kalkulatory aplikacji KPricer.